Hej, jestem Maria, jak wam czas leci? To jest ch**, wyrzuć się do śmieci. Hej, jestem Maria, jak wam czas leci? Tytus i Tymon, odcinek trzeci. Naprawdę szukałam lepszego rymu, ale mi trochę nie wyszło, okej? Ale Tytus intensywnie gra w tego Candy Crusha. Albo w piłkę z połu. Nie dało się wygrać z tym.
Hej, no... Tymon!
Do dupy!
No plus jeden, Tymon jest do dupy. No plus jeden, Tymon, przecinek jest do dupy. Jeszcze raz. No plus jeden, Tymon jest do dupy. Do dupy to jest jak liczysz na to, że na maturze będą dziady, a jest pan Tadeusz. Wódka na maturze? Pff, ta tylko o jednym. Książka, papier, litery. Mówi ci to coś?
Coś, coś z Alicją jest nie tak.
Z, a, za, za, za Alicją! Z tą najbrzydszą w całej klasie laską? <laughs> Z tą, co nawet faceci są od niej ładniejsi?
Ewidentnie daje mi sygnał, ewidentnie coś ode mnie chce, mówi mi Tymon, ty, ty, Tymon i, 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 i koleżanki też się podśmiechują, jak ona to mówi.
Tak. Ale... Ale ja wiem, co ona chce. Ona chce twoje zadanie z matmy, żebyś jej zrobił.
Nie chce, ona chce ze mną tego.
Co?
Czego?
Tego.
Czego? Czego? Czemu Tytus i Tymon ma vibe gejowskiego porno z hate to love motywem? Znaczy co? Ja nie wiem, nie oglądam. Odpowiedziałabym ci, ale ja też nie oglądam. Proponuję zapytać u źródła. Maria, zrobisz best of? Nie. Znaczy, nie za darmo. Maria, ale jak mogłaś, kurde, opublikować odcinek o dokładnie tej samej godzinie co L S? To wina Tuska. Nie miałam oczekiwań, ale i tak się zawiodłem. Kacper, wyjdź.
Masz mój, jako jestem twoim mentorem i twoim pastorem i ja ci zakazuję z nią cokolwiek tego.
Tego.
Powiedz mi, Tymon, czy ty w ogóle kiedykolwiek podbijałeś do laski? Czy robiłeś... Czy wiesz?
Teges, szmeges, bara, bara, kopulacja, stosunek płciowy, spółkowanie, ciupcianie, chędożenie, tor, miłość i grzmocenie.
Czy podbijałeś do laski? Czy... czy...
Tigiraga?
No, Tigi Raga to jest jeszcze do ciebie bardzo daleko, ale czy kiedykolwiek takim jakimś tekstem zajechałeś do laski? Czy cokolwiek wiesz tam...
Co?
Umiesz, umiesz zagadywać laskę? Czy ty w ogóle potrafisz podbić jeszcze?
No ja na swój sposób to robię.
Czy ty umiesz pod... No to pokaż mi. Nie, chodzi, nie, chodź mi pokaż. No chodź mi pokaż. No serio, po, pokaż mi, jak zagadujesz laskę. Ja chcę to zobaczyć.
That's what she said.
No chodź, no chodź, pokaż mi to.
Co mam ci pokazać?
Pokaż mi te twoje super wyrywające teksty. Pokaż mi, pokaż mi te twoje teksty.
No, na przykład fajna z ciebie niunia. Słyszałem od ludzi, że to działa. Co?
Gówno. Tak, wiem, to było poniżej jakiegokolwiek poziomu. Ale w sumie słyszałam, że fekalne żarty w stand-upach dalej mają się świetnie.
To dawaj! Musisz sobie wyobrazić, że jestem Dziunią.
A skoro już jest dość mocno cringe'owo, Dziunia, nie jesteś moim szefem. Tak, wiem, kuce z Bronxu też już są stare i... Ale w sumie ostrzegałam, że będzie cringe'owo. Nieważne, wiem, gdzie są drzwi. Ja po prostu wyjdę, nie? No.
Fajny... Fajny X ci się robi z nóg.
Bardzo mi się podoba, że motyw okładania Tymona po twarzy jest kontynuowany.
Gorącą laską jestem, gorącą laską.
Widziałem, że dostałaś pałę z matmy ostatnio. Jak chcesz, to mogę cię pod... nauczyć. Chcesz ze mną chodzić?
Nie.
Doceniam timing, bo tu siada idealnie. A takie rzeczy tylko przy improwizacji. Ej, gdzieś już to widziałam.
Coś ci się stało w usta?
Opinie? Opinie które?
Opinie?
Opinie.
Opinie?
No co?
zero na dziesięć. zero. Jak, jak kobieta.
Moj...
Jak ja mówię do kobiety, to ona, ja, ja widzę ten, ten tutaj rumieniec i to jest jakaś taka, taka kropelka potu takiej płynie tak niżej, niżej, niżej. Między piersiami płynie do brzucha.
Tytus, ja to bym tą dziewczynę raczej do lekarza zaprowadziła czy coś. Nie wiem, przy okazji może weźmiecie jeszcze jakiś bilet grupowy?
Ty musisz do kobiety mówić językami. Keremesta, karabuna, serra, maja.
Eee, to bardziej brzmi jak wypędzanie demona. Bracia Winchester byliby dumni.
Nie możesz mówić do niej po polsku. Po polsku to każdy powie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Eee. Eee. To może popracujmy nad twoją stylówą? Żeby stylówę zmienić, to będzie tak, co?
Stylową?
Okej?
Ale później spróbujemy jeszcze pogadać.
No, spróbujemy! Keremaja, kera!
Widać, że Tytus w ogóle się na tym nie zna. Ja wam sprzedam sprawdzony sposób na poderwanie dziewczyny. Podchodzicie do niej i opowiadacie jej tą romantyczną historię. Dziewięciu na dziesięciu dentystów poleca tą metodę. Przed laty, kiedy podróżowałem z plecakiem po Europie, zrobiłem sobie wycieczkę pod Barceloną u stóp góry Tibidabo. Na końcu szlaku znajdowało się ukryte jezioro, otoczone wysokimi drzewami. Cisza jak makiem zasiał. Idealnie na drugim brzegu zobaczyłem piękną kobietę, która zażywała kąpieli, ale płakała.
Why?
Tymon, strasznie podoba mi się twoja nowa stylowa na Hanka Moody'ego. Strasznie mi się podobają włoski, okularki, czarna koszula, wszystko jest ty coś i naprawdę wierzę, że wyrwiesz laseczki. Wierzę, ale wyobraź sobie, że masz taką laskę. I co jej śpiewasz? Jej śpiewasz, jesteś taka fajna, a i musisz tak iść. Nie, Tymon, patrz. Tutaj jest ręka. Fajna, a. Luz, luz. Show me loose, man. Show me loose. Come on. I jeszcze musisz tak pośladkami tak. Go. Dziewczyny to lubią, uwielbiają to.
Od kiedy?
Fajna, fajna. Co to jest? Tymonku.
Tak. To ci tutaj narysuję równanie. Wielkie, mięsiste, czerwone, długie. Równanie, zatrzymanie książek nie na swoim regale.
A to była w sumie dobra rozrywka, rysowanie komuś penisa w zeszycie, jak tylko wyszedł do tablicy. W ogóle jest coś takiego, że jak nie miałeś wtedy penisów w zeszytach, to znaczy, że nie miałeś po prostu życia towarzyskiego. Na szczęście ja kilka miałam, bo sobie narysowałam.
Jak tam, Tymon? Jak poszło?
Nie poszło.
Mówiłam, że rady Tytusa są do dupy. Co innego jakby opowiedział historię o podróżowaniu po Europie.
Bym powiedział, że w ogóle nie poszło.
Ale co się stało?
Podchodzę do Ani, machnąłem dupką. Pokazałem dupkę. I spytała, czy mam hemoroidy.
Co?
Hemoroidy, choroba taka.
Jest jakaś pozycja.
Tak, Tytus, taka pozycja. Zaproponuj ją dziewczynie przy najbliższej okazji. Zobaczymy, co powie.
Zła pozycja, w każdym razie.
O, o, szkoda. Ale może następnym razem się uda, co?
Wy... Wziąłem książki.
Aha.
Odstresuję się trochę.
I co teraz będziesz robił?
Teraz będę robił to, w czym jestem najlepszy.
Mhm. Wyglądanie jak debil.
Wypraszam sobie, to jest akurat moja dziedzina. Tym jestem najlepsza. Czego? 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 Jak Strange robił? Bo to jakoś... Nie, to było jakoś tak. <laughs> Teraz to ci się nudzi ewidentnie. Dobra, starczy, starczy, starczy.